Już niebawem, bo pod koniec lutego bieżącego roku odbędzie się 9. konferencja popularno-naukowa z cyklu Ewolucja a stworzenie. W ramach tej edycji spróbujemy odpowiedzieć na bardzo ważne pytanie, czy nauka zastąpi religię. Ta nasza konferencja będzie podzielona na cztery części. Zaczniemy od krótkiego wprowadzenia, a później dwie zasadnicze części, w których, czy w ramach których udzielimy odpowiedzi na pytanie, czy religia zastąpi naukę, czy nauka zastąpi religię, no i będzie krótkie podsumowanie. W ramach wstępu przypomnimy sobie cztery wersje kreacjonizmu i trzy wersje ateizmu. To przypomnienie będzie nam potrzebne, bo będziemy wykorzystywać tę wiedzę, czy to przypomnienie z wprowadzenia w następnych dwóch częściach naszej konferencji. W ramach drugiej części konferencji, czy religia zastąpi naukę, tak naprawdę będziemy odpowiadać na pytanie, który z kreacjonizmów chce zastąpić naukę i w jakim zakresie. Czy są takie wersje kreacjonizmu, które próbują zastępować sobą naukę? I to jest bardzo ciekawe i też będzie wprowadzeniem do odpowiedzi na kolejne pytanie, to kluczowe dla tej konferencji, czyli czy nauka zastąpi religię. No i tutaj z kolei spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, która z wersji ateizmu chce zastąpić religię i w jakim zakresie. Czyli znowu wykorzystamy wiedzę z wprowadzenia, żeby zobaczyć, czy są takie odmiany poglądów ateistycznych, które chcą zastąpić religię. Z kolei w ramach podsumowania spróbujemy zobaczyć, czy dałoby się znaleźć taką odpowiedź, która byłaby na tyle satysfakcjonująca, że byłaby w stanie uznać pozytywną odpowiedź na pytanie, czy nauka uzupełni religię, powodując na przykład jakieś uszczegółowienie ustaleń doktrynalnych. I która z wersji kreacjonizmu jest w stanie to zaakceptować? To znaczy, czy są takie wersje kreacjonizmu, które są na tyle otwarte na naukę, że w kontekście jej rozwoju są w stanie doprecyzować swoje ustalenia doktrynalne. Tutaj, jak Państwo widzą, cały czas Poruszamy się po zagadnieniach z pomiędzy nauki i religii. No i dlaczego ja o tym Państwu opowiadam? No dlatego, że troszkę orientuję się w zagadnieniach naukowych, zwłaszcza z zakresu fizyki czy kosmologii, no i trochę w zagadnieniach teologicznych. A do porównań służą oczywiście rozważania filozoficzne, tak? No i tutaj Państwo widzą tą całą moją drogę naukową w postaci jednego slajdu. Ostatnio ta droga naukowa wzbogaciła się o ten ostatni podpunkt, czyli tak zwany licencjat kanoniczny w specjalności teologia biblijna. Już teraz <clears throat> dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do zapoznania się z wcześniejszymi konferencjami, a wszystkie szczegóły dotyczące aktualnej konferencji, czyli gdzie ona się odbędzie fizycznie, znajdują się w opisie pod filmem. Do zobaczenia.